Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku Growych Okazji. Dzisiaj zaprezentuję wam moje wygrane w konkursie firmy Icando. Tutaj gdzieś teraz na ekranie pojawia się ich logo. A więc nie obijając bawełny, zaczniemy od pierwszej nagrody, jakie, jaka do mnie przyszła. A więc tak, jest to oto torba. Torba Bowsera. Tak, o, trochę trudno mi to pokazać, bo kamerkę mam tutaj bokiem. Tak oto prezentuje się torba, jest naprawdę świetnie wykonana, nie ma tutaj do czego się przyczepić. Tutaj po boku znajdziemy takie oto piękne, o, o taką na, metkę, o metkę, uciekło mi słowo właśnie, z logiem Super Mario. Z tyłu prezentuje się tak, jest po prostu biała. I tutaj mam gdzieś metkę, w jakiej to firmy, jeżeli kogoś to interesuje. A tutaj mamy właśnie metkę Super Mario Bowser. Licencjonowany produkt Nintendo. No i ta, ta, ta informacja. I to jest pierwsza nagroda, jaką wygrałem od Icando, od firmy, z której mam na raty konsolę PlayStation cztery. Tak oto się to prezentuje. Zapewne już widzieliście ją na zdjęciach pokoju gracza. Drugą rzeczą, która przyszła do mnie niedawno, jest, yy, nie, nazwę to Lego podobny Toad na motorku. Przybliżymy sobie to tak, oto się to prezentuje. Mario Kart Wii, Toad, Toad Bike Building Set. No, czyli musimy sobie go tutaj zbudować. Mamy tutaj zawartość naszego opakowania. Pokazane, jak to niby mamy złożyć, figurkę naszego Toada oraz taką informację, że możemy sobie z internetów ściągnąć tutaj kawałek trasy, nakleić na to opakowanie i wtedy tak sobie zrobię z tego rampę. Tu naklejamy ten kawałek trasy i mamy rampę. Tada! Ale dobra, złóżmy sobie tego Toada. O, dobra. Udało się. Nie chcę za bardzo poniszczyć pudełka też. O, kurde, tu jest tasiemka. O. Dobra, tu poszło, bez oberwania pudełka. Dobra, tu też się udało. I tak, mamy same części. Tutaj już w pudełku nic nie znajdziemy, więc się sobie tutaj przymkniemy. No i tak, co my tutaj znajdziemy? Mamy tutaj instrukcję, jak to rozpakować, ale raczej jak to <laughs> rozpakować, jak to złożyć, tylko kurde, zgrzane to jest, sekundkę mi dajcie. Nie byłem przygotowany, że to będzie zgrzane. Myślałem, że będę mógł to bez problemu rozerwać, ale dobra, udało się.
Eee, No i tutaj mamy nasz, naszą instrukcję. Krok po kroku, zaraz sobie to szybko zmontujemy. Jest, jest, tutaj mamy jeszcze taki oto pakiet naklejek, który nakleimy na naszego Toada, tutaj motorek. Dobra, folijki sobie wezmę na bok. I kolejna siatka. I tutaj już postaram się nie pogubić części. Ciekawostka, Toad jest zapakowany jeszcze oddzielnie. O. Wow, i powiem wam, że naprawdę jest to niezła jakość. Nie wiem, czy wy to zobaczycie tak dobrze jak ja, ale proszę bardzo, tak oto prezentuje się nasz Toad. Tak oto prezentuje się nasz Toad. Jest naprawdę świetnie wykonany, nie ma co się przyczepić do jakości materiału, z jakiego to jest wykonane, nie ma co się przyczepić tutaj do malowania. Jest to naprawdę bardzo porządne. K'NEX, bo to nie jest Lego, to się nazywa K'NEX. Proszę bardzo, tak oto się to prezentuje. Ale dobra, bez owijania w bawełnę. Ja po prostu może teraz to sobie szybko złożę, a wam to przyspieszę albo wytnę ten moment po prostu, gdy to składam. Tutaj jeszcze tylko rzut na naszą instrukcję, proszę. I tutaj mamy reklamę innych kneksowych klocków, proszę. Bolidy, nie bolidy. Tak oto się to prezentuje. No i wracamy po krótkiej przerwie. Trochę się namęczyłem, żeby to złożyć, dlatego nie pokazywałem procesu składania tej figurki. Tak oto prezentuje się nasz model. Powiem, że spodzie- raczej spodziewałem się, że będzie to trochę lepszej jakości, między innymi naklejki nie do końca były dopasowane do składanego modelu oraz troszkę ciężko się niektóre części wczepiało, a myślałem, że no, klocki to klocki, no, są do, dobrze spasowane po prostu, ale nie, jednak tak nie było. Też paru części nie doczepiłem tutaj takich małych dwóch płyteczek, e, tak oto się prezentujących, ponieważ to bardzo łatwo odpada. Wystarczy dosłownie dmuchnąć, chuchnąć i odpada. A więc dobra, bez, bez tutaj zbędnego gadania, proszę bardzo. Tak oto prezentuje się K'NEX Lego, że tak to nazwę. Wersja z Toadem.
Nie wygląda to źle, choć dla mnie bardziej to jest po prostu na półkę jako ciekawostka niż e, taka zabawka, zabawka, jak to wygląda, że to wow, klocki się pobawimy. No nie, to bardziej takie tylko do postawienia, bo inaczej myślę, że mogłoby się rozlecieć. Między innymi denerwujące są opony, które momentami, znaczy jakoś mi jedna z tych dwóch spadała po, z, z tej felgi jej. Zaprezentujmy to sobie na tej naszej <laughs> niby, ra, niby rampie. No tutaj mamy naszą rampę, tutaj mamy nasze Knex Lego i tak oto się to prezentuje. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i myślę, że do zobaczenia w kolejnych growo-okazyjnych, raczej materiałach, tak. Hejka!